Ma na swoim koncie dziesiątki uratowanych żyć, bo od 47 lat systematycznie oddaje krew. Mowa o mieszkańcu Starego Sącza Andrzeju Lisie. W minioną niedzielę na starosądeckim rynku oddał setny litr krwi. Pobił tym nie tylko rekord Polski, ale prawdopodobnie jego wyczyn zostanie wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa.
Dzień, można powiedzieć, niespotykany. Bardzo się cieszę, że tak jak powiedziałem na scenie, że mogłem w zdrowiu dotrzymać tego setnego litra. Jest to zasługą przede wszystkim Boga, bo bez Niego nic się nie dzieje i cały czas to powtarzam, że ja chciałem, ale przede wszystkim On tam u góry chciał, żeby to się stało tutaj, przeze mnie w Starym Sączu.
To w wielkiej miarę historyczne wydarzenie, bo przecież pan Andrzej Lis jest pierwszym człowiekiem na naszym ziemskim globie, który przekroczył kwotę 100 litrów oddanej czystej krwi, co należy podkreślić, więc no mamy jedynego człowieka na świecie, który tą barierę pokonał.
O tym, że Andrzej Lis został honorowym krwiodawcą, zadecydował przypadek i chęć bezinteresownej pomocy potrzebującym.
17 sierpnia 1974 roku przyszedł do domu szwagier, ja mieszkałem wtedy w Tarnowie i mówi, że był wypadek na Azotach i że potrzeba dużo krwi. Mówi, poszedłbyś oddać krew. Ja mówię, słuchaj, mówię, nie ma problemu, ja pójdę, spróbuję oddać tą krew, nie? I poszedłem, pani doktor mnie zakwalifikowała i od tego dnia zaczęła się moja piękna przygoda z krwiodawstwem.
Akcji oddania setnego litra krwi towarzyszyły dziesiątki osób, przyjaciele, rodzina, krwiodawcy ze Starosądeckiego Klubu Honorowych Dawców Krwi oraz ci, którzy oddawali krew.
Ja w swojej działalności w Polskim Czerwonym Krzyżu nie liczyłem tego, ale tak przypuszczam, że 300-350 prelekcji przeprowadziliśmy po szkołach, z czego można łatwo przeliczyć. Klasa liczy 30 osób. Chodziliśmy na takie bardzo duże spotkania na halach sportowych, gdzie tłumaczyliśmy zasady oddawania krwi, zachęcaliśmy. Kolega właśnie to kiedyś tak niedokładnie, w przybliżeniu przeliczył, że z naszych prelekcji mogło skorzystać od 3 do 4 tysięcy osób.
A razem z panem Andrzejem krew oddał także jego syn Krzysztof.